Zacznę może od tego, gdzie tutaj mniej więcej skończyliśmy nasz tour po prostu po miastach.
おタバコは吸われますか？
I tu wszędzie w ogóle woń marihuany czuć. To ja nie wiem, czy są rośliny jakieś tutejsze. Czy po prostu ktoś tu tak... No chyba to tak pachnie. Tak mi się wydaje. No taki... No bo to chyba, że gdzieś stąd by taki... No ale to co oni by musieli tu robić? Po prostu hurtowo musieliby palić to w tym Agimil Cafe czy coś. Uff. Ale przy takiej pogodzie, przy takim tym chyba nagranie nie miał. No dobra, czas na wolność, freestyle i jeśli jestem biały, nam jest białe. Jeśli jestem czarny, nam jest czarne. No, myślę, że spokojnie można było sobie samemu taką wycieczkę zrobić, ale nie ma to tamto. Nie narzekamy. No i teraz sobie zobaczmy, co my tu mamy. Mamy Malta Art Biennale. Moim zdaniem bardzo fajne. Właśnie te tematy artystyczne, mówiąc szczerze, są dla mnie czymś istotnym bardzo, bardzo. Na ten temat na razie nic nie wiem. Trzeba będzie to sobie wszystko przestudiować, aczkolwiek to hasło mnie zastanawia, nie? Dlaczego? Bo jak tak sobie już gadamy teraz, nie? Między nami, to <laughs> powiedzmy tak. Dekolonizacja. Hasło dekolonizacja, nie? No, rozumiem, dobra, mamy kolonię. No i to był taki okres w historii i w ogóle, który był związany z dominacją jakichś, powiedzmy, krajów nad innymi. Teraz ten proces dekolonizacji, no to już tam po prostu zaczął się dawno, nie? I on już jest, nie? Przecież nie mamy teraz świata kolonialnego. Oczywiście są zależności, dependencje ekonomiczne, takie śmakie, Natomiast jakby patrzeć na to, gdzie mamy jakieś imperium, jakąś kolonię i tak dalej, no to chyba poza Rosją ciężko byłoby <laughs> na świecie coś takiego znaleźć, nie? Tu są po prostu zależności ekonomiczne różnych krajów. I jeżeli te kraje po prostu same są w stanie się jakby zarządzać, no to w tych krajach jest dobrze. Jak te kraje są złożone z, znaczy polityka tam jest pełna ludzi, którzy są po prostu mocno skorumpowani, no to jak tam ma być dobrze, nie? Guzik nie dobrze, no i to nie jest żadna kolonia. No, owszem, często jest tak, że wpływ jakiś tam, powiedzmy, nazwijmy to różnych takich agentów, no, czy coś po prostu. Zobaczcie, co się dzieje. Kurde, no przepiękne to wszystko jest. No. No i teraz Malto droga. Nie chcesz się uczyć angielskiego. Francuskie wpływy też ci nie pasują. Malto droga. Dokąd idziesz? Co za hasło z tą dekolonizacją, powiedzmy. Dekolonizacja Malty. No to zobaczmy, przez kogo ona może być skolonizowana. Język własny. Nie? Okej, jest dużo języka angielskiego. Zastanówmy się nad tym językiem angielskim. Co by było, gdyby Malta na przykład stwierdziła, że nie, nie, nie uczmy się angielskiego. No to oni mają główne źródło dochodu tak naprawdę z turystyki. No bo co oni tu robią? No co oni tu mogą robić? To jest tak gorąco, że nawet się pracować nikomu nie chce, nie? No tak, no nawet z taksówkarzem rozmawialiśmy, to była główna teza, nie? Że jest teraz źle, bo musi więcej pracować. No spoko. Jakieś sukulenty. Kolejny patent roślinności. Więc...
Salam alaikum.
O! O fuck, jak tu jest gorąco. No. Idziemy tu, czy jeszcze dalej? Tam mamy jakąś normalną dróżkę. Przejdę a no może tutaj już mam to doświadczenie. Chodzi nam głównie o doświadczenia, o doświadczanie Mikołaja Doświadczyńskiego. Przypadki Michała. Znośne.
Co my tu mamy? Instalację. Względny porządek. Jakieś peszle na kable. Nie no nie, artyści są. No. To jest ciekawe, nie? Że czasem można tak po prostu wyczuwać różne typy miejsc, konteksty kulturowe i jakieś właśnie polityczne tematy. No, w sumie to, co ja gadam teraz, też jest trochę polityczne, nie? No, znośnie nie jest polityczne, ale jakby na to nie spojrzeć, zawsze gdzieś przyjmujemy taką perspektywę, co wynika po prostu z faktu, że chcemy, żeby nam się żyło dobrze, żeby inni żyli dobrze i tak dalej. No i te dwa tematy główne ze sobą są trochę skonfliktowane. No bo ma się żyć nam dobrze, czy komuś? Nie? Zatem, co to znaczy nam? Jak definiujemy nam? Jeśli jestem biały, to nam jest białe. Jeśli jestem czarny, nam jest czarne. Jakie jest nam? O fuck. Nieźle to jest. Kim jest nam? Powiedz mi nam, kim jesteś. Patrzcie, tutaj niedawno jeszcze tak sobie ludzie mieszkali właśnie w taki sposób. A teraz tu jakieś ulice, coś. Zaczyna wchodzić w to. Jeśli jestem biały, to nam jest białe. Jeśli jestem czarny, nam jest czarne. Zupełnie inne spojrzenie. No może to jest ta kolonizacja właśnie, nie? Że jeśli jestem biały, to nam jest białe. Jeśli jestem czarny, nam jest czarne. Była sobie Malta, gdzie pasły się krówki, kózki. A teraz tu wchodzi zachodni kapitał i każe zapieprzać. No. No to patrzmy na to tak, zobaczcie, nie są to bogate domy, a mają drewniane te, nie? Kapitał zawsze wytycza pewne szlaki, którymi później podążają też inni ludzie za kapitałem. Down, what is up?
Up, then it comes to the end to go out.
Aha, go out of the city, nie?
Because here, this is Cospicua.
Aha.
So if you walk this way, then you go to Vittoriosa. On the left hand side you have Senglea.
Aha. O. No.
Myślę, że jest fajnie, nie? Jakby to oceniacie. Jeżeli zobaczycie kultury, w których tego światła i słońca nie było, to światło i słońce jest utożsamiane z czymś jakby bardzo pożądanym, z czymś, na co się czeka, coś, co jest po prostu bardzo, bardzo istotne dla ludzi. Jeżeli zobaczycie na kultury takie, które właśnie w takim obszarze, to tamto światło ma trochę inny jakby aspekt. To światło zaczyna przybierać takiego charakteru dominatora, dominującego. Już nie czekamy na nie. Ono po prostu sprawuje władzę. A to, co dla człowieka jest dobre, czego człowiek pożąda, to zaczynają być takie rzeczy zdecydowanie cień, nie? Szukamy cienia, szukamy wody, szukamy mroku. No i tu się zaczyna ciekawa historia. Monitorować swoje zasoby i zapotrzebowanie. Zasoby wody są. Pić chce się. Jeść. Nie, nie jestem głodny. Mój organizm spasiony. Bardzo dobrze. Trawi tłuszcz teraz. Happy, happy, happy. Zwiedzanko samotne. Mega fajny klimat. Pranie. Strumień świadomości. Ptaki. Nie ma. No. Super fajnie tu ludzie żyją. To jest real, real life. No, pięknie, pięknie. Jest jakaś pora obiadowa, tam słychać wszędzie jakieś dźwięki właśnie talerzy i tak dalej. A ja tu jestem znikąd, nie wiem, gdzie jestem. I mogę polegać tylko na tym, że moja egzystencja tutaj turystyczna posadowiona jest na języku angielskim. Jeśli się okaże, że ktoś tego angielskiego nie będzie znał, no to moja egzystencja tutaj jest dość słaba. No, zawieszona na możliwości komunikacji. Oczywiście są uniwersalne języki komunikacji, jak uśmiech i dobro bijące z twojego umysłu. Nie lekceważ tego. No. Uśmiech, kochani, uśmiech.
Tak, bo ja tu widziałem wszystko, tylko z innej perspektywy. O, i tu jest ten nasz mostek, do którego doszliśmy. Dobra. No teraz próbuję się dostać tam na górę. Zobaczę w ogóle, co to jest. Czy to w ogóle warto, czy nie warto. Mur długi. Tu mamy kierunek, nie wiem, już południowy w tej chwili. Wytyczony na tylu metrach, jakimś może metrem. Zaraz jakiegoś udaru dostanę, muszę sobie stanąć i się nawodnić trochę. Kochani, no przerwa. Tam jest jakiś cień drzewa. O, grubo. O cieniu. Tak, droga środka. Napniesz strunę za bardzo, pęknie. Poluzujesz, nie wyda żadnego dźwięku. Is there anything interesting here?
It's another small village.
Another small village.
Yeah, with steps and stairs and
Okay. A lot of steps and a lot of stairs.
yes, maybe like this and like this.
<laughs>
<laughs>
Okay, and the walls, there is some kind of castle or something? No, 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 nothing. That's just the walls.
No, and yeah, and just a church there, and
Aha. Aha, okay. So more or less like everywhere.
yeah, yes, <laughs> yes, <laughs> exactly.
Okay. <laughs>
But nice to take pictures everywhere.
I'm going to check it. Yes, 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 sure. Why I'm here, just because of that.
<laughs> Yeah. Yeah.
<laughs> Thank you very much. No dobra. Jest jeszcze godzina młoda. Godzina młoda, trzeba korzystać. Idziemy, działamy. Umysł pracuje, ideę kreuje. No dobra. Chyba że mnie ktoś tu zaraz zdekolonizuje. Bo prawie herezję o dobroczynnej roli jakichś kolonizatorów. No, może tak być, bo ja bardzo lubię taki mem fajny, czeski. A na temat tej kolonizacji, dekolonizacji, który mówi mniej więcej tak, że komu smrdi zapadnia demokracja, to mu, już nie pamiętam, jak to tam było, w każdym razie, że chodzi o to, że pachnie, wonia jest czy coś tam, ruska ryt. No. Że żyjemy w świecie takim bipolarnym, gdzie mamy dwa centra, czyli właśnie Rosję i Amerykę. Centra, powiedzmy, siły władzy i tak dalej. Do tego sprytnie wmanewrowali się Chińczycy. Czyli tak naprawdę, no właśnie, czy są trzy, czy są dwa?
Jeśli bierzemy pod uwagę to, jak bardzo Ruscy zaorali się i oddali się w ręce Chińczyków. No dobra, słuchajcie, ja sobie tu chwilę odpocznę. Niedługo, ale strasznie mi się to podoba. O. Ojejku, jejku. Dobra. Odczucie jest takie, jakby ci grzało po prostu w czachę i nie jesteś w stanie tego wytrzymać. A tam jest for sale. Ale nie zapominajmy, weszliśmy znowu w tryb zwiedzanka, a jest potrzebny tryb jedzonka. Zobaczcie, jest jakiś wodopój, coś tu dają. Oh, that's it. Oh, yes, Michał. Everything is good.